Zapraszam w takim razie pana profesora, doktora habilitowanego Macieja Franca z Zakładu Historii Wojskowej Instytutu Historii Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Od razu nadmienię, że pan profesor zajmuje się między innymi badaniem dziejów wojen na morzu, badaniem kozaczyzny, jest pedagogiem, wykładowcą, no i przede wszystkim reprezentuje zakład, który, na co mamy nadzieję, będzie współpracował przy tym projekcie bardzo ciekawym. Panie profesorze, oddaję głos. Ja powiem tylko tyle. Ja miałem okazję być studentem pana profesora Franca i powiem szczerze, że gdyby nie on, to pewnie nie byłbym tutaj, gdzie jestem. Także przy okazji bardzo dziękuję i zapraszam do wysłuchania ciekawego referatu.
Panie Przewodniczący, pozwolę sobie na odrobinę fraternalizmu, Łukaszu. Panie Starosto, Szanowni Państwo, ja jestem gościem, Państwo jesteście u siebie. I tak sobie właściwie jak panowie zaczęli przemawiać, zacząłem się zastanawiać i stwierdziłem, że częściowo zburzę ten projekt kilku minut, które miałem Państwu zająć. Zburzę z trzech powodów. Po pierwsze, kiedy Łukasz do mnie zadzwonił z pierwszą propozycją, to pierwsza myśl, będę bardzo szczery, była taka: Boże, tylko nie to. I nie dlatego, że nie chciałem do Państwa przyjeżdżać, bo ja mam swoje związki z tą ziemią, trochę dalej, bo moja żona pochodzi z Białogardu, więc ja przez ten Czaplinek jeździłem z Piły, w której kończyłem liceum ogólnokształcące i w którym do dzisiaj mieszkają moi rodzice bardzo często. Ale dlatego, że od 9 lat właściwie tak naprawdę zajmuję się tylko jednym projektem, to znaczy wielką syntezą dziejów wojen na morzu, ale trochę cieplejszym, to znaczy na Morzu Śródziemnym. I książka miała skończyć się pisać we wrześniu, mamy styczeń, za moment luty, a książki jeszcze nie ma. Co prawda jest tam już 2,5 tysiąca stron, ale książki ciągle nie ma. W związku z tym stwierdziłem, kolejny tydzień wyrwany z życiorysu to jest zły pomysł. No ale niech będzie. Łukaszowi rzadko odmawiam, więc i tym razem się zgodziłem. Łukasz okazał się dobrym człowiekiem, więc zaproponował, niech pan profesor powie coś o działaniach na morzu w 1945 roku na Bałtyku. Stwierdziłem, no dobra, niech będzie, to jest jeszcze temat mi bliski, więc może być. No ale dzisiaj jak panowie zaczęli, właściwie jak, nawet trochę wcześniej, jak Łukasz zaczął mówić o tej szkole i o tym, co w tej szkole było wcześniej, czego nie wiedziałem, od razu mówię, to tak sobie pomyślałem, że gdybym wiedział wcześniej, to powiedziałbym państwu nie o tych działaniach na Morzu Bałtyckim, tylko o bardzo podobnej szkole, która mogła być tutaj, a była na jeziorze Lago di Maggiore, niemieckiej szkole jednostek szturmowych, powstałej w 1943 roku, jednostek specjalnych. Tam szkolono niemieckich płetwonurków, szkolili ich instruktorzy włoscy zespołu Gamma, a więc tej słynnej 10. Mas Flotilla komandora Borghese, którzy tam na jeziorze Maggiore uczyli się po pierwsze działania właśnie jak włoscy płetwonurkowie, podkładania min pod okręty i statki przeciwników. Dalej uczyli się obsługi motorówek wybuchowych, uczyli się także specyfiki Morza Śródziemnego, jeśli chodzi o jednostki szturmowe. To tam szkolono kadry dla jednostek, które później użyto w rejonie Anzio, czyli dla części marynarzy niemieckich, którzy obsługiwali Negery. To tam były zaplecze dla jednostek typu Biber, których używano później w rejonie desantu w południowej Francji. Więc myślę sobie, że jeśli tam na jeziorze Maggiore można było tworzyć taką od 1943 roku taką szkołę utajnioną, całkowicie utajnioną. Materiały do niej znajdują się dzisiaj głównie w włoskim archiwum Marynarki Wojennej w La Spezii. To myślę sobie, że to jest realne, że podobna jednostka pod przykrywką czegoś mogła znajdować się tutaj, więc teoretycznie jest miejsce do poszukiwań i jest miejsce do szukania pewnych związków czy pewnej możliwości tego, że także tu u Państwa tego typu jednostka mogła istnieć. I jest jeszcze jeden powód, dla którego się zgodziłem jakby uczestniczyć i zgodziłem sobie pomyśleć. Otóż przeglądając, jak Państwo wiecie, naukowcy mają taki brzydki zwyczaj, zwłaszcza żony są bardzo nieszczęśliwe z tego powodu. Wszystkie kobiety na sali wiedzą, o czym mówię. To znaczy wejście do gabinetu, w którym mężczyzna ma swoje rzeczy i zrobienie w nim porządku powoduje długie, ciche dni. I moja małżonka parę dni temu, to może nie, ale parę tygodni temu taki właśnie porządek przedświąteczny zrobiła. I w ramach tego przedświątecznego porządku spowodowała, że połowy książek nie mogę teraz odnaleźć. Ale jedną rzecz znalazłem i jedną rzecz przywiozłem, dlatego żeby pokazać, że to naprawdę jest region, o którym można różne rzeczy robić. To jest rzecz drobna, absolutnie drobna. Z czasów, kiedy mnie jeszcze na świecie nie było, bo to jest 63 rok, czyli jeszcze mnie nie było. Maleńka książeczka z serii, którą wszyscy doskonale znają, Żółtych Tygrysów. Ostatni bunkier. To jest o działaniach na Wale Pomorskim, kawałeczek od państwa. Maleńka książeczka, ale jedna z wielu, która była. Akurat ta mi wpadła w ręce, więc to wziąłem. To jest dowód na to, że o tych terenach, a przecież od średniowiecza wręcz można byłoby te dzieje prowadzić, do czasów II wojny światowej można powiedzieć wiele. To tyle wstępu takiego trochę przedłużonego, ale żeby pokazać, że można bardzo różne rzeczy i w różny sposób. Miałem powiedzieć coś o działaniach na morzu, no i parę słów Państwu powiem, jakby parę słów spróbuję gdzieś tam skreślić i w jakiś sposób zasygnalizować, aczkolwiek to są działania, które były dość odległe jednak od tego regionu, no bo jednak Bałtyk to jeszcze kawałeczek i zasadniczo działania marynarki wojennej tu w tym regionie to nie jest typowe, aczkolwiek przed chwilą słyszałem, Michał mi mówił, że pod Poznaniem odkryto, w samym Poznaniu odkryto zwłoki dwóch niemieckich marynarzy, którzy tam zostali już na zawsze. W związku z tym pewno ta marynarka niemiecka gdzieś na całej tej strefie wielkopolsko-pomorskiej się pojawiała.
Moje pokolenie wychowane na książkach Edmunda Kosiarza właściwie powinno zacząć od opowiadania ofensywy radzieckiej w 1945 roku, ale w związku z tym, że ja często lubię być na przekór, to zacznę od drugiej strony, to znaczy spróbuję Państwu powiedzieć parę słów o tym, jak działała raczej niemiecka marynarka w połączeniu z tą zderzeniem radzieckiej marynarki na Bałtyku w 1945 roku. Odwrót niemieckiej marynarki wojennej, czy odwrót w ogóle niemieckich sił zbrojnych w 1945 roku dokonywał się tutaj w całej strefie pobrzeża Bałtyku stosunkowo wolno w odniesieniu do pozostałych stref działań. Można powiedzieć, że tak naprawdę właśnie w tym czasie Bałtyk był podstawowym akwenem działań niemieckiej marynarki wojennej. Właściwie od czerwca 1944 roku, kiedy Kriegsmarine utworzyła tak zwaną drugą grupę bojową, w której zgrupowała właściwie wszystkie najważniejsze swoje ówczesne jednostki nawodne. To wtedy w ramach tej tak zwanej drugiej grupy bojowej znalazły się takie duże jednostki jak ciężkie krążowniki Lützow, admirał Scheer, admirał Hipper czy Prinz Eugen i kilka niszczycieli, plus cała seria małych jednostek. One wszystkie znalazły się w tej strefie, no bo właściwie Atlantyk był już dla nich zamknięty, działania na Morzu Północnym też nie miały żadnego sensu, przebywanie w portach norweskich mijało się z celem, w związku z tym Bałtyk stawał się punktem strategicznym, zwłaszcza że te duże okręty artyleryjskie były w tym czasie po prostu pływającymi bateriami artylerii, które mogły wspierać oddziały niemieckie broniące całego pobrzeża Bałtyku, a zwłaszcza broniące dużych portów, dużych miast. W styczniu 1945 roku takie działania prowadzone były w rejonie Sambii. To właśnie tam, właśnie można powiedzieć, to jest takie pierwsze wydarzenie z 1945 roku stycznia, wejście do walki ciężkiego krążownika Prinz Eugen, który tą artylerią 203 mm wspiera niemieckie oddziały wojskowe. Podobnie w lutym do takich działań przechodzą admirał Scheer i Lützow. Działają one wtedy w rejonie Elbląga i tam także tą potężną artylerią wspierają oddziały niemieckie, próbując zatrzymać ofensywę oddziałów radzieckich. W marcu 1945 roku jesteśmy już bardzo blisko, w miejscu szczególnie bliskim Łukaszowi, bo jesteśmy w rejonie Kołobrzegu i wtedy tam w rejonie Kołobrzegu duże zgrupowania niemieckiej floty także operują. Trzeba powiedzieć, że te niemieckie okręty uczestniczą także w takim no dość ciekawym epizodzie, czyli w kontrofensywie niemieckiej w rejonie Dziwnówka 11 marca. Tam oddziały niemieckie też były wspierane właśnie przez te wielkie okręty artyleryjskie. W marcu także niemieckie okręty wspierają obronę oddziałów niemieckich w Gdańsku, w rejonie Gdyni, czy później w ogóle w całej strefie W strefie Zatoki Gdańskiej. Te działania oczywiście niemieckiej marynarki wojennej pomiędzy styczniem a marcem 1945 roku to są cały czas działania właśnie polegające na wspieraniu oddziałów lądowych. Ona jest taką utylitarną częścią niemieckich sił, nie ma jakichś zadań klasycznych dla marynarki wojennej, nie dąży do opanowania terenu, uzyskania przewagi, tylko po prostu wspiera oddziały lądowe. Co ciekawe i na co warto zwrócić uwagę, żaden z tych wielkich niemieckich okrętów nie zostanie zatopiony przez radzieckie lotnictwo. W ogóle na Bałtyku radzieckie lotnictwo, które przecież miało ogromną przewagę, w tym czasie operowało w bardzo różnych przedziałach, ale plus minus średnio, tak to można wyliczyć, około 800 samolotów radzieckich, różnych jednostek w rejonie Bałtyku. Jeśli to jest taka duża liczba samolotów, no to właściwie powinny te ogromne straty niemieckiej marynarki wojennej wychodzić. Tymczasem żaden z tych wielkich okrętów nie został zniszczony przez samoloty radzieckie. Czemu? Prawdopodobnie trochę brakowało wyszkolenia, trochę brakowało doświadczenia w atakowaniu na takich wielkich jednostek, trochę brakowało odpowiedniego uzbrojenia, czyli odpowiednich wagomiarów bomb, odpowiednio przygotowanej całej tej infrastruktury uderzeń lotniczych. W efekcie tego tak naprawdę to lotnictwo było zagrożeniem raczej dla mniejszych jednostek, a nie dla tych największych. Los tych wielkich jednostek dokonał się na początku maja 1945 roku. Nie tutaj, ale kawałeczek na zachód, czyli w rejonie Świnoujścia, w rejonie Zalewu i jeszcze dalej, czyli w stronę portów już współczesnych Niemiec. Tam większość tych jednostek albo uległa samozatopieniu, albo uległa zatopieniu przez lotnictwo alianckie, aliantów zachodnich, którzy no, też z dużą siłą zaczęli operować w tej strefie zachodniej części Morza Bałtyckiego. Można powiedzieć, że tak naprawdę żadna z tych dużych niemieckich jednostek nie dotrwała do końca, no prawie, dlatego że jak wiemy, Prinz Eugen ostatecznie skończy swój los nie na Bałtyku, tylko daleko dalej, bo będzie uczestniczył przecież w próbach atomowych robionych przez Amerykanów. W związku z tym kawałek od tego Bałtyku ostatecznie skończy swój los. Dla 1945 roku jednak najważniejszym wydarzeniem była gigantyczna ewakuacja ludności. I teraz już niezależnie od, bo o tym też dzisiaj z Łukaszem rozmawiałem, pewnych rzeczy z historii nie da się oszukać, moi Państwo. Ja jestem tak naprawdę z pochodzenia z Torunia, w którym się urodziłem. Mój ojciec był oficerem wojska, służył w Mirosławcu, służył w wielu garnizonach właśnie tej strefy, kończył w Pile. Z rodzicami mieszkałem więc w różnych miejscach, łącznie z zielonymi garnizonami, bo to szło się za ojcem oficerem po różnych rzeczach. Niestety.
Efekt był tego taki, że można powiedzieć, że gdzieś ta strefa północnej Wielkopolski i południowej części Pomorza Zachodniego jest mi bliska. No ale nie ma co ukrywać, że ona jednak od czasów średniowiecznych tak naprawdę w niewielkim stopniu była związana z państwem polskim. Więc jeśli chcemy zajmować się czasami pierwszej połowy XX wieku, to nie da się oszukać, że to były terytoria zamieszkałe w całości, w zasadniczej większości przez ludność niemiecką lub niemieckojęzyczną. I tak można mówić. I ta ludność po prostu najnormalniej w świecie w 1945 roku w ogromnej części zaczęła z tych terenów uciekać. Otóż przyczyn tych ucieczek, tej ucieczki, tej migracji gigantycznej można szukać w różnych elementach. Nie tylko w propagandzie niemieckiej ucieczki przed barbarzyńską armią radziecką, co też miało ogromne znaczenie. Nie bez powodów operację ewakuacji tej ludności nazwano operacją Hannibal. Ucieczki cywilizowanych Niemców przed tymi barbarzyńcami, jak przed tym Hannibalem uciekających na zachód. Ale także dlatego, że najnormalniej w świecie obawiano się co do dalszego losu, obawiano się tego, co się może zdarzyć, a dodatkowo Niemcy sobie zasłużyli na wszystko to, co miało się ich spotkać przez to, co robili od 1941 roku na terenach radzieckich. Jeśli ktokolwiek miał świadomość tego, jak wyglądała okupacja niemiecka i zdobywanie niemieckich wiosek, to doskonale zdawał sobie sprawę, jak to w drugą stronę będzie wyglądało, kiedy ta armia radziecka będzie zdobywała niemieckie wioski. W związku z tym ta gigantyczna masa ludzi musiała zostać z tych terenów ewakuowana. Którędy? No otóż drogami się nie dało. No otóż najlepszą drogą była droga morska. Stąd też podstawowym czynnikiem dla opowieści o 1945 roku na Morzu Bałtyckim to jest gehenna, eksodus, ewakuacja, którego pojęcia Państwo chcą używać, nie ma w tym względzie żadnej różnicy, ludności nie tylko cywilnej, ale także żołnierzy, ale także rannych, którzy z tych terenów od Inflant po Pomorze Zachodnie aż pod Szczecin będą ewakuowani drogą morską. To jest gigantyczna ilość ludzi. To zadanie osobiście powierzył wielki admirał Karl Dönitz admirałowi Oskarowi Kumencowi i jego zastępcy kontradmirałowi Konradowi Engelhardowi. Oni mieli odpowiadać za tą gigantyczną ewakuację ludności. Ile? Otóż według różnych szacunków to jest minimum 2 miliony ludzi, których trzeba było ewakuować z tych terenów. 2 miliony ludzi, z tego ponad milion to są cywile. Ponad milion ludzi, którzy jako cywile mieli zostać wyewakuowani z tych terenów właśnie zasadniczą większością drogą morską. Można podawać, oczywiście sobie powypisywałem, jeśli będzie powstawała publikacja, gdzieś tam był taki sygnał, to będę wtedy starał się Państwu przytaczać różne dane i dane niemieckie i trochę dane radzieckie, dlatego że będąc w Sankt Petersburgu i prowadząc badania nad XVII wiekiem, trochę naciągałem i chodziłem też do archiwum Muzeum Marynarki Wojennej, gdzie znajdują się znakomite materiały dotyczące Bałtyku, aczkolwiek Rosjanie dzisiaj wolą udostępniać wszystko, co dotyczy okresu przed II wojną światową.
I łatwiej jest na przykład pracować na materiałach z I wojny światowej niż z II wojny światowej. To jakoś ciągle jest dla nich historia im bliska politycznie i ciągle niebezpieczna. Ale są różnice, w związku z tym warto będzie podawać dane z dwóch różnych stron. Z niektórych miast to są gigantyczne liczby. Na przykład z rejonu Królewca i Pilawy to jest prawie 500 000 ludzi, których trzeba było drogą morską wyewakuować. No oczywiście to są dużo większe liczby niż z tego już dzisiaj wspominanego Kołobrzegu, z którego ostatecznie ewakuowanych drogą morską miało być plus minus około 70 tysięcy cywilów i niespełna 8 tysięcy żołnierzy. No ale i wielkość miasta, i też rola, którą danemu miastu przyłożono, była trochę inna. I jeśli taka gigantyczna ewakuacja się dokonywała, to niestety tak to jest w wojnie morskiej. Nie mogła się odbywać bez strat. Ja zawsze to tłumaczę studentom, że nie ma bardziej dramatycznego miejsca w wojnach niż tak naprawdę otwarte wody morskie. Otóż jeśli zdarzy się rozbicie konwoju na lądzie, jakiegoś ciężarówek, no to zasadnicza większość ludzi, którzy nie zginą w wyniku takiego na przykład uderzenia, bombardowania czy czegokolwiek, ma szansę przeżyć. Się gdzieś tam zorganizuje, jeśli ich te przysłowiowe wilki nie zjedzą, to przeżyją. Na morzu, nawet jeśli nie zginą w pierwszej chwili storpedowania danej jednostki, to szanse na to, że przeżyją, a już szczególnie w styczniu, w lutym, są zerowe. Tak naprawdę zasadnicza większość ich nie zostanie podniesiona z morza w ciągu pierwszych 4-5 minut. To tak naprawdę większość z nich nie ma szansy przetrwania. Jeśli założymy więc na takiej jednostce pływającej jest około 6-8 tysięcy ludzi, których ewakuujemy, a jak jest ich nie 6-8 tysięcy, tylko jest ich dużo więcej, no to zasadnicza większość, więcej niż 90%, nie ma szansy przeżycia. Nie ma takiej możliwości. Zwłaszcza że Niemcy ewakuowali tą ludność w sposób, no, użyję takiego brzydkiego sformułowania, hurtowy, to znaczy nie zapewniali ludności na danej jednostce środków ratowniczych. Ona była zapewniona tak naprawdę dla plus minus 10% tego, co znajdowało się na pokładzie danej jednostki. Stąd te wielkie tragedie. One dzisiaj nie są tajemnicą. Nie jest tajemnicą ani tragedia Wilhelma Gustloffa, zatopionego przez radziecki okręt podwodny S-13, dowodzony przez komandora Marineskę, który 31 stycznia poszedł na dno. A wraz z nim zginęło prawie 6,5, 6600, to zależy od znowuż przeliczeń jakie stosowanych danych, jakie będziemy stosować. Ludzi, którzy w jednej chwili zginęli na pokładzie tej jednostki wraz z zatopionym okrętem. Nie jest tajemnicą zatopienie generała von Steubena 10 lutego 1945 roku na tej jednostce też zatopionej przez ten sam skądinąd radziecki okręt podwodny, przez tego samego dowódcę dowodzony Zginęło około 4900, około 5000 ludzi. Nie jest też tajemnicą zatopienie 16 kwietnia Goi, trzeciego z wielkich transportowców przez radziecki podwodny stawiacz min L3, dowodzony przez kapitana Władimira Konowałowa. No i z tej jednostki, dokładnie z 6000 ludzi, którzy byli na tej jednostce, uratowało się 182 osoby. To są trzy wielkie jednostki, które stanowią symbole tej drogi ewakuacji przez Morze Bałtyckie, która dokonywała się od stycznia do początków maja 1945 roku. Kiedy jeszcze zdarzyło mi się pracować w Akademii Marynarki Wojennej i wychodzić w morze, no wtedy jeszcze było można wychodzić w morze na okrętach hydrograficznych, to pamiętam zdjęcia z polskich jednostek hydrograficznych, które prowadziły badania właśnie na tych jednostkach, które dzisiaj są traktowane jako morskie groby. No i robią one ogromne wrażenie, bo to są gigantyczne naprawdę transportowce, dawne statki pasażerskie, które dzisiaj leżą na dnie Bałtyku i dzisiaj stanowią niewątpliwie świadectwo dramatu, który dokonywał się w tych pierwszych miesiącach 1945 roku. Trzeba powiedzieć, że tego typu jednostek, które dokonywały ewakuacji, jest cała masa. Akurat te trzy są najbardziej znane, dlatego że te trzy po prostu nie dopłynęły do portów, nie miały szansy uratowania się w tamtych dniach. Trzeba też powiedzieć, że z tymi wydarzeniami, będę zaglądał, żeby nie zabrać Państwu nadmiernie dużo czasu. Związane z tymi wydarzeniami no, są takie wydarzenia bardziej tragiczne, no, bo ewakuacja ludności to jest taka rzecz, która jest naturalna, już niezależnie jaka ta ludność jest i skąd pochodzi, czy jesteśmy po tej, czy po tamtej stronie barykady. Ludność cywilna jest zawsze ludnością cywilną, ale z tymi wydarzeniami związane jest także niestety nieszczęście więźniów obozów koncentracyjnych. Bałtyk stał się miejscem masowego grobu dla części z nich, także z tego względu, że Niemcy do końca niestety nie potrafili porzucić tej zbrodniczej, barbarzyńskiej metody prowadzenia wojny, jaką druga wojna światowa nam przyniosła. Bo to nie jest tylko konflikt największy, ale to jest także konflikt, który jakby w największy sposób wynaturzył człowieka. No i 9000 więźniów znalazło się na pokładach niemieckich jednostek już w momencie, kiedy nie odgrywały one tak dużej roli jako jednostki transportowe dla ludności, zamienionej w pływające więzienia. To są głównie więźniowie z obozu koncentracyjnego w Stutthofie, ale nie tylko. To są także więźniowie z kilku innych miejsc, którzy przeżyli swoje marsze śmierci w zimą 44-45, którzy przetrwali tę gehennę tych marszów śmierci i którzy dotarli na pokłady tych jednostek. Trzeba powiedzieć, że takimi jednostkami, które można nazwać pływającymi w tym momencie więzieniami czy pływającymi obozami koncentracyjnymi, bo warunki życia na tych jednostkach nie były W żaden sposób lepsze od tego, co było w obozach. A na tych jednostkach mamy podwójne załogi. Z jednej strony jest załoga tego jednostka, z drugiej są załogi SS, które po prostu pilnują więźniów i między tymi załogami też dochodziło do bardzo dużych konfliktów, choćby tylko z tego względu, że załogi tych statków transportowych, wcześniej pasażerskich, były kompletnie nieprzygotowane do tego, w jaki sposób SS rozprawiało się z więźniami, w jaki sposób ich traktowało. Otóż takich jednostek były na pewno trzy, to znaczy Cap Arconia, Adhen i Tielbeck. Na tych trzech jednostkach no, można powiedzieć, że znalazła się cała, cała ogromna grupa kilkunastu tysięcy więźniów, którzy ostatecznie znajdą się na redzie portu w Neustadt. Na redzie niestety portu. Dlaczego mówię niestety? Dlatego, że alianci 2 maja 1945 roku, alianci zachodni ogłosili, że wszystkie niemieckie jednostki pływające, czy cywilne, czy wojenne, nie ma żadnego znaczenia, mają wejść do portów. Po prostu. Zero pływania po otwartych wodach. Wszystkie wchodzą do portów. Jak wejdą do portów, nie będą atakowane. Kończymy bombardowanie jednostek w portach, ale muszą być w portach. Reda nie jest portem. Otóż te jednostki w efekcie tego stojące na redzie stały się także celem dla ataków brytyjskich pilotów, którzy niestety z trzech dywizjonów 197, 198 i 263, nie wiedząc, co jest na tych statkach, no bo skąd mieli wiedzieć, dokonali ataków. Efekt był tego taki, że zginęły tysiące ludzi na tych więźniów, którzy znajdowali się na tych statkach. Chociażby z statku Cap Arconia uratowało się tylko 350 rozbitków, którzy niewiarygodnym cudem, ci ludzie wymęczeni jakimś cudem z tej redy dopłynęli do brzegu i którzy przeżyli tylko i wyłącznie z tego powodu. A więc Morze Bałtyckie w 1945 roku stawało się także takim miejscem, w którym dokonywała się także no, taki jakby ostatni akt dramatu więźniów obozów koncentracyjnych. Morze Bałtyckie to także oczywiście miejsce grob dla ogromnej ilości okrętów podwodnych. Ja słyszałem nieoficjalne informacje. Już chciałem powiedzieć, że w Poznaniu były takie informacje, ale nie było ich, że wczoraj wieczorem tutaj rozprawiano nad eskadrą albo wręcz nad wilczym stadem. To znaczy, że wczoraj wieczorem tu naprawdę było już wesoło, jak wilcze stado miało się w Jeziorze Drawskim znaleźć. No ale oczywiście ja sobie trochę żartuję. Ale to prawda, że na Morzu Bałtyckim znalazła się cała masa jednostek, która została tam na stałe. I nie mówię tu o jednostkach zatopionych przez radzieckie lotnictwo w czasie działań wojennych, tylko mówię o jednostkach, które po prostu były topione także przez niemieckie załogi, po to tylko, żeby nie dostały się w radzieckie ręce. To jest cała masa jednostek, która oczywiście także została przejęta. Bałtyk był dla Strony niemieckiej bardzo długo po prostu morzem bezpiecznym, to znaczy morzem, w którym można było utrzymywać szkołę najnormalniej w świecie, szkołę flotyli okrętów podwodnych. Ona była w Gdyni, tam ćwiczono, to były bardzo bezpieczne wody, w miarę daleko od lotnictwa alianckiego, w miarę daleko bardzo długo także od lotnictwa radzieckiego. Bałtyk jest morzem w miarę spokojnym, w związku z tym można było bardzo bezpiecznie na morzu ćwiczyć. No ale w 1945 roku tą flotylę całą trzeba było ewakuować ludzi, sprzęt. Nie wszystko się udało, więc część z tych jednostek pozostała gdzieś na stałe. To jest także efekt, czy także fragment tej opowieści o 1945 roku. To oczywiście są także walki gdzieś tam prowadzone w rejonie Półwyspu Helskiego czy w rejonie Mierzei Wiślanej. Można byłoby oczywiście teraz zacząć drugą część wypowiedzi. Od razu mówię, że Państwu daruję, ale od strony radzieckiej. To są lądowania na Mierzei Wiślanej prowadzone. To jest ponad 300 jednostek pływających, małych, głównie kutrów, ale jednak użytych w rejonie Zatoki Gdańskiej dla prowadzonych operacji wojennych. To jest jednak cała masa działań prowadzonych przez radzieckie okręty podwodne. Co prawda w styczniu 1945 roku z tej wielkiej brygady okrętów podwodnych Floty Bałtyckiej całe cztery były sprawne. Całe cztery były sprawne. Wszystkie pozostałe były albo w remoncie, albo były kanibalizowane, bo nie było części, albo po prostu nie nadawały się do wyjścia już w morze, bo były w tak strasznym stanie technicznym. Ale od stycznia 1945 roku do maja 1945 roku 17 radzieckich okrętów podwodnych operowało na Bałtyku. Przeprowadziło 27 misji bojowych. To też jest jakiś udział i to też jest jakiś wkład do tego pełnego obrazu II wojny światowej na Bałtyku. I już zbliżając się gdzieś tam do końca, chcę powiedzieć, że widzę drobną paralelę w tym, czym zajmuję się od kilku lat i tym, czym mam nadzieję, że teraz gdzieś w jakiejś perspektywie Państwo będziecie się zajmować. Kiedy 9 lat temu po raz pierwszy pojechałem do archiwum włoskiego z taką szaleńczą myślą, bo wtedy jeszcze po włosku nawet nie czytałem, że pojadę badać archiwalia włoskie, dlatego że o włoskiej marynarce wojennej nikt nic nie napisał, a dzieje marynarki włoskiej i włoskiej armii trochę opisuje to, co dzisiaj Mikołaj Klorek, który też będzie do Państwa dzisiaj mówił, opisywał, czyli cytat z słynnego filmu Jak rozpętałem drugą wojnę światową, nie? Czyli burdello bum bum, tak, jak opowiadano i dopiero kiedy ten, panie wybaczą, ale to tylko cytat z filmu, kiedy dopiero to miejsce zostało zajęte przez jednego żołnierza alianckiego, który też nie wiedział, co zajmuje, to okazało się, że jak to ładnie też zacytował dzisiaj Mikołaj, chodźcie, pokażemy, jak Włosi potrafią walczyć, jak mają o co. Otóż taka opowieść o armii włoskiej jest bardzo nieprawdziwa. I ja dzisiaj po 9 latach badań jestem przekonany, że mało który akwen morski jest tak zmitologizowany jak tamto morze. Ale jak sobie Tak przez chwilę posiedziałem, bo tydzień to naprawdę nie jest dużo. Nad Morzem Bałtyckim w 1945 roku, to myślę sobie, że to, co wiemy w polskiej literaturze, polskich autorów, którzy pisali w takich, a nie innych czasach, mieli takie, a nie inne możliwości. Ja się na tych książkach wychowałem i dla mnie są one bezcenne. To myślę sobie, że o tych działaniach na Morzu Bałtyckim też wiemy stosunkowo niewiele. Myślę sobie, że równie niewiele możemy wiedzieć o tym, co się działo na terenie Pomorza Zachodniego i jak realnie wyglądały te walki. I tak naprawdę badania się zaczynają. I już ostatnie zdanie. Niezależnie od tego, jaka padnie decyzja i jakie Państwo zdobędziecie pieniądze, bo wszystko zaczyna się i kończy na pieniądzach, żeby prowadzić badania z prawdziwego zdarzenia. Taka jest prawda. Nie ma badań bez pieniędzy. Ja to doskonale wiem, bo moje badania też ruszyły dopiero wtedy, kiedy zdobyłem grant i bez tego nie było w ogóle szansy, żeby gdziekolwiek pojechać. Więc jak zdobędą Państwo pieniądze, badania ruszą. To od razu mówię, że niestety trzeba badać na dwa sposoby. To znaczy, pan starosta chyba wspominał o badaniach archiwaliów niemieckich, ale trzeba też będzie w jakiś sposób zdobyć dostęp do archiwaliów radzieckich. Nie da się inaczej. Trzeba próbować badać na dwie strony, dlatego że tylko wtedy konfrontujemy naszą historię. Inaczej będziemy mieli znowu mitologię. Znaczy zbudujemy sobie opowieść po jednej stronie. Tego Państwu bardzo serdecznie życzę i bardzo dziękuję za możliwość wystąpienia. Dziękuję ślicznie.